Jeremy Renner po wypadku wziął pierwszy Wciąż jest w krytycznym stanie. Jeremy Renner miał tragiczny wypadek. Co się wydarzyło podczas odśnieżania? Kilka dni temu miliony fanów Jeremiego Rennera wstrzymało oddech po wstrząsających informacjach na temat jego stanu zdrowia. W nowy rok aktor zabrał się za odśnieżanie swojej posesji. W Stanach Zjednoczonych panuje obecnie ostra zima, przez co w niektórych miejscach panuje stan klęski żywiołowej. Aby wydostać się ze swoich posesji, konieczne jest odśnieżanie. Jeremy Renner postanowił zrobić to osobiście. Niestety, skończyło się to niemal tragicznie, gdyż aktor został przygnieciony przez pług śnieżny. Maszyna miała mu zmiażdżyć górną część tułowia. Pierwszej pomocy udzielił mu sąsiad, który jest lekarzem. Dzięki założeniu opaski uciskowej aktor przetrwał do czasu pojawienia się ratowników medycznych. Natychmiast przetransportowano go helikopterem do szpitala i zabrano na salę operacyjną. Jednak jego stan był określany jako krytyczny. Aktor już został wybudzony ze śpiączki, a na jego Instagramie pojawiło się nawet zdjęcie z wpisem. Podziękował wszystkim za ciepłe słowa i trzymanie kciuków za jego zdrowie. Pod wpisem pojawiło się oczywiście tysiące komentarzy, w których fani zapewniali go o modlitwie oraz dalszym wsparciu. Również wielu jego kolegów i koleżanek po fachu zapewniło, że myśli o nim ciepło. Jeremy Renner wciąż przebywa na intensywnej opiece medycznej. Jego stan bowiem, choć określany jako stabilny, to wciąż jest bardzo poważny. Medycy pozwolili jednak na odwiedziny siostry oraz mamy. Pierwsza z kobiet mogła nawet umyć mu głowę, z czego aktor bardzo się ucieszył. Był to bowiem jego pierwszy prysznic od prawie tygodnia. Lekarze chwalą Jeremiego Rennera za nastawienie, jakie ma w tej trudnej sytuacji. Nie jest bowiem tajemnicą, że pozytywne myślenie może pomóc w walce o odzyskanie zdrowia. Wcześniej, kiedy Jeremy Renner był jeszcze w śpiączce, jego rodzina wystosowała oświadczenie, w którym podziękowała m.in. pracownikom służby zdrowia. Rodzina Jeremego chciałaby wyrazić swoją wdzięczność niesamowitym lekarzom i pielęgniarkom, którzy się nim opiekowali, Trucke Meadows Fire and Rescue, szeryfowi hrabstwa Washoe, burmistrz Reno Hillary Schieve oraz rodzinom Carano i Murdock. Są również ogromnie przytłoczeni i wdzięczni za wylew miłości i wsparcia ze strony jego fanów, napisali.